Vivid Mind. Rewolucja w walce z demencją.
Dziesięć lat temu moja mama poszła do lekarza pierwszego kontaktu, skarżąc się na utratę pamięci. Lekarz powiedział jej, żeby się uspokoiła. Powiedziała, że to tylko starość. Dziś u mojej mamy rozwinęła się zaawansowana choroba Alzheimera. Opieka nad nią jest ogromnym obciążeniem emocjonalnym i ekonomicznym dla rodziny. W tym czasie pracowałem nad projektem, który rozwijał przełomową technologię analizy dźwięku o nazwie Sound Objects. Technologia ta pozwalała na uzyskanie bardzo precyzyjnego spektrum ludzkiego głosu. To był początek projektu Vivid Mind, projektu badań przesiewowych w kierunku demencji przy użyciu głosu jako biomarkera.
Skuteczność naszej technologii w działaniu demonstruje aplikacja Memeo Health, która analizuje mowę użytkownika, identyfikując subtelne zmiany w tonie, tempo i wyrazie, co może wskazywać na ewentualne objawy demencji. Użytkownicy otrzymują wyniki swojej analizy na tle grupy osób o podobnych wynikach, co pozwala na zrozumienie kontekstu i bardziej precyzyjną diagnozę. Zaś szczegóły pomiaru pomagają użytkownikom zrozumieć, które elementy zostały uwzględnione w diagnozie. Memeo Health także oferuje interaktywne ćwiczenia pamięci, które pomagają w utrzymaniu sprawności umysłowej, a funkcja łączenia kont umożliwia użytkownikom monitorowanie stanu zdrowia swoich bliskich, ułatwiając wspólną opiekę. Vivid Mind. Rewolucja w walce z demencją.